Ja siemanko, z tej strony Krizu, dziś zagramy w CS-a na skrzydłowym. Ogólnie jest to czwarty odcinek serii skrzydłowy CSGO. Widzę, że wam w miarę podoba się seria, więc można lecieć po prostu z tą serią dalej. Zauważyłem, że dużo ludzi zaczyna oglądać Minecrafta, co mi bardzo się podoba, bo zacząłem tego Minecrafta nagrywać. Serii SkyUp na przykład jest po 50-60 wyświetleń, to jest dla mnie bardzo dużo jak na kanał tam już w sumie teraz nawet 35-osobowy. Tak samo seria z modami teraz bodajże ma 30 wyświetleń. I ogólnie na stronie izicase, jeśli chcecie 2 złote wygrać, znaczy dostać w sumie z kodem Krizu, tutaj w tej zakładce code wpisujecie po prostu Krizu i wyślij i macie 2 złote, żeby otworzyć skrzynkę Chicken Global. I codziennie mamy skrzynkę 24 bonusu. Widzicie tutaj moje dropy. I jeszcze jest po prostu tutaj, gdy wpłacimy po prostu 5 zł, ale ja na przykład nie wpłaciłem, a mam 50 na 50 skrzynkę, choć nie wiem jak, ale mam po prostu, chyba to jest od tego, że ileś razy po prostu otworzyło się tą darmową skrzynię. W ogóle wbiłem globala na rankingowym, tym nie skrzydłowym, tylko rankingowym, tym ogólnym. Może wracam powoli do mojej formy z powiedzmy tych dawnych lat, nie? Jak jeszcze kiedyś grałem w tego CS-a. No właśnie widać tą formę.
Здорово.
I chciałem się popisać, a wyszło jak zawsze. Może celownik sobie zmienić, bo w sumie tu może... Bo w sumie ten jest za duży. To jest pierwszy mecz, to jest z samego rana, to Boże.
Z samego rana, bo w sumie dzisiaj piszę, znaczy piszę, rozwiązuję testy na prawo jazdy, <laughs> więc jest tak nagrane, żeby na szybko, powiedzmy tam, żebyście mieli odcinek po prostu na kanale. Hello man.
Hello.
A, jakiś dzieciak.
Привет.
Speak only English, okay? I record only video. Okay, no problem. Nie zroz...
Ой, да ти спалився. Ти не англічанин.
Okej, już czuję, że z nim po prostu sobie nie pogadam. To jest jakieś dziecko, które nie ogarnia po prostu ani krztu angielskiego. No trudno. W ogóle z tego co mi wiadomo, Sauron naprawił tego serwer na modach. To co ostatni odcinek wleciał właśnie. Naprawił. Pisał mi, że naprawił. Jestem zadowolony, bo w sumie zauważyłem, że lepiej mi nagrywa się z kimś w sumie te odcinki, bo to jest też inaczej, bo tak to mówię cały czas praktycznie, że do siebie. Znaczy teoretycznie do was, ale do siebie, bo wy to oglądacie to później. To czasem też jest takich... O, siadło idealnie. Boże. Okej. He down. Garage. Chyba garaż. Nie jestem pewien. Ale zdaje mi się, że to był garaż. A, on z góry mnie tak za ten. Aha. Nice. Ja mam Silvera 3, ale gram
Ні, ну я тебе сразу спалив, що ти не англічанин. Понимаєш?
kompletnie inaczej niż ten ziomal, nie? Nie wiem, spróbuję teraz skauta na te dalekie dystanse, powiedzmy. Że na daleko próbuję trochę tam pocisnąć. Choć nie wiem sam jak to wyjdzie. Są w domku.
O, siadło. W końcu. Nice. Ja się zastanawiam, jak on...
Да, это легко просто.
Zastanawiam się, jak on po prostu wlazł na ten dach, bo... Kurde. Nie spodziewałem się tam chyba przez to, znaczy przez ten czas, który grałem.
Я просто сейчас всех с пистолета могу затащить.
Please mute you.
Ну, сейчас.
Przez to, ile czasu grałem na skrzydłowy, no trochę pograłem kiedyś tam i teraz w sumie grałem też na lejku. Nigdy nie widziałem ziomka, który by kampił się.
Что и требовалось доказать.
O Boże. Który kampiłby się właśnie na tym dachu, nie? Ale ten koleś co najlepszy mnie rozwaliło teraz, ponieważ cały czas czekał, czekał, aż ja tam wyjdę.
Пистолет. Понимаешь? Пистолет.
Dobra, ja go muszę zmutować. Mut. Bo ziomek coś pierdzieli, bo tak jeszcze niewyraźnie, może bym zrozumiał potem po jego języku, bo w sumie wydaje mi się, że to jest rosyjska albo ukraińska, to są bardzo podobne dwa języki. Więc pewnie bym coś zrozumiał, ale on tak jakoś dziwnie mówi. Serio, ziom? Masz tą bombę, dzieciaku? Nie no, niby coś ten ziomek gra, nie? Ten Tosze Milan. Niby coś tam gra, cztery razy zabił. Ten ziomek pewnie czeka w tej wodzie <laughs> za mną, ale... Serio? No bo ten słabszy mi się trafił. Co ja potrzebuję? Nie wiem, gdzie bomba leży.
Aj, po drugiej stronie był. Ale nie widziałem go w ogóle. Kurde. Ziomalus tutaj mnie tak zabił. Nie spodziewałem się tego. No nic. Nie wiem, czy jakiejś tam delikatnej <laughs> muzyczki nie dodać do tła tego filmu. Znaczy, ogólnie do tła jakiegoś. No bo ogólnie chyba miło jest, jak słucha się. O, znalazłem tego słabszego, znaczy lepszego. O! To już tak czułem, że z tej strony może być. Ach, ziomek. Rzucę ci kałacha, trzymaj. To jest ostatnia runda, więc czuj to bogactwo. Ja zauważyłem, że na odcinkach czasem mam tak, że zapominam o odmianie, nie wiem, jakichś tam słów i tak dalej. O, zabiję tego lepszego. Bo to jest tak, mówię, mówię i nagle tak się poprawiam potem, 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 potem. <laughs> To śmiesznie zabrzmiało, ale dobra. Ale no cóż, 9-2. Czy to są złe staty? 8 rund nie, 6 rund grałem. Boże. Te cyferki są tak małe, że... Ach, ślepy, starość. Emerytura. Nie no, żartuję. 18 lat to nie jest dużo. Nie zostało jakoś dużo rund, nie? Chyba. O Boże. A właśnie tutaj chciałem iść i zrobić plecy. A, to jest ostatnia runda. A, to w sumie to dobrze. Akurat dobrze, że się odcinek kończy. Znaczy, ja tam lubię nagrywać i tak dalej, ale w sensie pod takim sensem, że Pod takim sensem, że moja myszka pada. Już w sumie trochę czasu ją mam. Thank you for game. A co? O, wyprzedził mnie nawet. A więc co? Dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie i oczywiście lajkujcie. W opisie macie link do konkursu na 50 subskrypcji na grę o wartości 80 zł. Na razie, cześć. I wbiję Silvera 4.
Yeah.